W Szanghaju byłem, Szanghaj widziałem, a odcinka do tej pory nie robiłem. No to nadrabiam za pomocą mojej koszulki Shanghai Port FC. Przygotujcie się na ciekawostki, najlepiej klikając w czerwony przycisk dający mi suba i dzwonek. Lecimy! Klub Shanghai Port FC powstał dopiero w 2005 roku z inicjatywy byłego piłkarza Xu Genbao. A już może się poszczycić Mistrzostwem Chin z 2018 roku. Na początku grali w nim tylko młodzi piłkarze z klubowej akademii, bijąc m.in. rekord najmłodszego zawodnika w historii rozgrywek ligowych. Wu Lei miał 14 lat 287 dni. Co ciekawe, ten sam Wu Lei był potem najlepszym strzelcem ligi w ich sezonie mistrzowskim 12 lat później. Przydomek klubu to Czerwone Orły. Swoje mecze rozgrywają na mogącym pomieścić 37 tysięcy widzów Pudong Stadium. Zdaniem Forbesa to trzeci najbogatszy klub piłkarski w całych Chinach. Największy rywal Shanghai Shenhua. To tych derbów w Szanghaju najbardziej wyczekują kibice. Ich najlepszy występ w pucharach to półfinał Azjatyckiej Ligi Mistrzów w 2017 roku. Trenerzy Sven-Göran Eriksson, André Villas-Boas czy piłkarze Hulk oraz Oscar to najbardziej znane nazwiska, które przewinęły się przez historię Shanghai Port FC. Pora na koszulkę Shanghai Port FC z kolekcji Szafy Fana. Nike postawił tu na ciekawy wzór czarnych, nieregularnych pasków na czerwieni. Na tym domowym stroju nie zabrakło herbu klubu i logu producenta technicznego, czy też po prostu sponsora. Jest i przyszywka potwierdzająca autentyczność, a nawet metka. Z tyłu typowy wzór dla tych nowych koszulek Nike'a i po prostu czerwień, jak czerwień przycisku, który w tym momencie powinniście wcisnąć. A to przycisk dający mi suba, najlepiej od razu z dzwonkiem. Dzięki za dotychczasowe wsparcie i na razie.